Tomasz Raczek urodził się dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Warszawie, mieście, które od dekad stanowiło pulsujące centrum polskiej kultury, debaty intelektualnej i artystycznych sporów. Dorastanie w takiej przestrzeni nie było bez znaczenia. Już od najmłodszych lat Raczek funkcjonował w środowisku, w którym rozmowy o książkach, filmach i ideach były czymś naturalnym, niemal codziennym rytuałem. To właśnie ten klimat, gęsty od znaczeń i pytań, zaczął kształtować jego wrażliwość oraz potrzebę rozumienia świata poprzez sztukę. Dom rodzinny Tomasza Raczka nie był typowym miejscem dziecięcej beztroski. Panowała w nim atmosfera intelektualnej czujności, szacunku do słowa i krytycznego myślenia. Rodzice, choć dalecy od medialnego rozgłosu, przywiązywali ogromną wagę do edukacji i samodzielności myślenia. Książki zajmowały w mieszkaniu szczególne miejsce, a biblioteczki pełne literatury pięknej i eseistyki stawały się dla młodego Tomasza pierwszym oknem na świat idei. To tam nauczył się, że opinia bez argumentu jest pusta, a emocja bez refleksji niepełna. Dzieciństwo Raczka przypadło na czasy P R L U, co oznaczało życie w rzeczywistości pełnej ograniczeń, cenzury i niedopowiedzeń. Paradoksalnie, to właśnie te bariery rozbudzały ciekawość. Oglądanie filmów, często tych samych, powtarzanych w kinach studyjnych czy telewizji, było dla niego nie tylko rozrywką, lecz także ćwiczeniem uważności. Uczył się czytać między wierszami, wychwytywać symbole, aluzje i znaczenia ukryte pod powierzchnią fabuły. Kino szybko stało się dla niego przestrzenią wolności, miejscem, gdzie można było zadawać pytania, na które rzeczywistość nie zawsze pozwalała odpowiedzieć wprost. Już jako nastolatek Raczek wykazywał szczególne zainteresowanie kulturą filmową. Zamiast bezrefleksyjnego zachwytu nad gwiazdami ekranu fascynował go mechanizm powstawania dzieła, reżyseria, scenariusz, montaż, aktorstwo jako język emocji. Potrafił godzinami analizować obejrzany film, zastanawiając się, dlaczego dana scena działa, a inna pozostawia obojętnym. Ta potrzeba analizy, niemal reporterska dociekliwość, była zapowiedzią przyszłego zawodu. Naturalnym krokiem stały się studia na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie Raczek rozpoczął naukę na Wydziale Polonistyki. To właśnie tam jego zainteresowania zyskały solidne podstawy teoretyczne. Literatura, teoria kultury, historia sztuki, wszystkie te dziedziny zaczęły splatać się w jedną spójną całość. Studenckie lata były okresem intensywnego formowania poglądów, ale też pierwszych prób publicznego zabierania głosu.
Pisanie recenzji, udział w dyskusjach i seminariach uczyły go precyzji języka oraz odpowiedzialności za słowo. Pierwsze kroki zawodowe Tomasza Raczka nie były spektakularne ani głośne. Zaczynał skromnie, od tekstów publikowanych w prasie kulturalnej, często czytanych przez wąskie grono odbiorców. Jednak już wtedy wyróżniał się stylem spokojnym, analitycznym, pozbawionym taniej sensacji. Raczek nie krzyczał, on tłumaczył. Nie narzucał ocen, prowadził czytelnika przez własny tok myślenia. Ta metoda, wymagająca cierpliwości zarówno od autora, jak i odbiorcy, z czasem stała się jego znakiem rozpoznawczym. Wchodząc w świat krytyki filmowej, Raczek niósł ze sobą bagaż dziecięcych doświadczeń, rodzinnych rozmów i młodzieńczej ciekawości. Każdy tekst był dla niego nie tylko oceną filmu, ale też próbą dialogu z widzem. Już na tym etapie było jasne, że nie interesuje go szybka popularność ani powierzchowna aprobata. Jego ambicją było coś znacznie trudniejszego – zrozumieć kino jako lustro epoki i pomóc innym to lustro właściwie odczytać. To właśnie z tych cichych, często niezauważonych początków wyrósł późniejszy autorytet. Ale zanim pojawiły się kamery, nagrody i publiczne debaty, był chłopiec z warszawskiego mieszkania, pełnego książek. Chłopiec, który nauczył się, że pytanie dlaczego bywa ważniejsze niż szybka odpowiedź. Wejście Tomasz Raczek w świat mediów i szeroko pojętej kultury nie było dziełem przypadku, ani efektem jednego przełomowego momentu. Jego kariera rozwijała się stopniowo, niemal organicznie, wraz z rosnącą potrzebą polskiego społeczeństwa, by ktoś potrafił mówić o filmie i sztuce w sposób zrozumiały, a jednocześnie pogłębiony. Raczek pojawił się dokładnie w tym momencie, gdy widzowie zaczęli oczekiwać czegoś więcej niż prostych ocen w rodzaju dobry lub zły. Lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte okazały się dla niego czasem intensywnej pracy i budowania pozycji. Publikował w najważniejszych tytułach prasy kulturalnej, stopniowo zyskując opinię krytyka wymagającego, ale sprawiedliwego. Jego teksty wyróżniały się precyzją języka i intelektualną uczciwością, nie ulegał modom ani naciskom środowiskowym. Potrafił zachwycić się filmem niepopularnym i bezlitośnie rozprawić się z produkcją, którą uwielbiały tłumy. To właśnie ta niezależność zaczęła przyciągać uwagę czytelników. Prawdziwy przełom nastąpił jednak wraz z pojawieniem się Tomasza Raczka w telewizji. Dla wielu widzów był to moment zaskoczenia.
Krytyk filmowy, który nie mówi hermetycznym językiem akademickim, ale też nie schlebia gustom masowym. Programy poświęcone kinu, które współprowadził, szybko stały się przestrzenią żywej debaty o kulturze. Raczek wniósł do nich spokój, ironię i dystans, cechy rzadko spotykane w medialnym świecie nastawionym na sensację. Popularność rosła, a wraz z nią rozpoznawalność. Jego twarz i głos stały się symbolem intelektualnej telewizji, takiej, która nie boi się trudnych tematów i nie traktuje widza protekcjonalnie. Dla jednych był autorytetem, dla innych prowokatorem. Jedno było pewne, obok Raczka nie dało się przejść obojętnie. Każda jego opinia wywoływała dyskusję, często gorącą i pełną emocji. W tym okresie zaczęły pojawiać się również nagrody i wyróżnienia potwierdzające jego znaczenie w świecie kultury. Choć sam Raczek wielokrotnie podkreślał, że statuetki i tytuły nie są dla niego celem samym w sobie, trudno było nie zauważyć, że środowisko doceniło jego wkład w popularyzację świadomego odbioru kina. Był zapraszany na festiwale filmowe, panele dyskusyjne i konferencje, gdzie jego głos traktowano z powagą. Jednocześnie rosła presja. Im większa była jego popularność, tym częściej oczekiwano od niego jednoznacznych stanowisk i szybkich reakcji. Media zaczęły domagać się komentarzy niemal natychmiast po premierach czy skandalach branżowych. Raczek, przyzwyczajony do refleksji i analizy, musiał odnaleźć się w świecie, który coraz bardziej cenił tempo kosztem głębi. Nie zawsze było to łatwe i nie zawsze kończyło się bezkonfliktowo. Dla części publiczności stał się sumieniem krytyki filmowej, dla innych symbolem elitarności oderwanej od gustów zwykłych widzów. Paradoks polegał na tym, że im większą miał wiedzę i doświadczenie, tym częściej był atakowany za rzekomą wyższość czy dystans. Raczek jednak konsekwentnie pozostawał sobą, nie rezygnując z własnych standardów. Wolał narazić się na krytykę, niż uprościć przekaz. Z perspektywy czasu ten etap kariery można uznać za okres największego blasku, ale i narastających napięć. Tomasz Raczek znalazł się na szczycie, rozpoznawalny, cytowany, komentowany. Jednocześnie jednak coraz wyraźniej rysowały się cienie tej pozycji. Zmęczenie, oczekiwania i pytanie, jak długo można utrzymać niezależność w świecie, który coraz częściej domaga się jednoznacznych deklaracji. To właśnie wtedy zaczęły kiełkować konflikty, które w kolejnych latach miały wyjść na powierzchnię.
Ale zanim do tego doszło, Raczek był uosobieniem sukcesu, krytykiem, który z niszowej dziedziny uczynił temat ogólnonarodowej rozmowy. Za publicznym wizerunkiem intelektualisty i medialnego autorytetu Tomasz Raczek przez długie lata kryło się życie prywatne, skrzętnie oddzielane od świata kamer i nagłówków. Raczek konsekwentnie bronił tej granicy, przekonany, że prywatność nie jest walutą, którą należy płacić za rozpoznawalność. Paradoksalnie, to właśnie ta powściągliwość wzmacniała ciekawość opinii publicznej i rodziła domysły, pytania oraz plotki. Rodzina zawsze zajmowała w jego życiu szczególne miejsce, choć rzadko mówił o niej wprost. Bliscy byli dla niego punktem odniesienia i zapleczem emocjonalnym, ale też przestrzenią wymagającą kompromisów i poświęceń. Intensywna praca w mediach, częste wyjazdy, festiwale i zobowiązania zawodowe sprawiały, że relacje prywatne wystawiane były na ciężką próbę. Raczek wielokrotnie podkreślał, że sukces zawodowy ma swoją cenę, często płaconą ciszą w domu i nieobecnością w momentach, które dla innych są oczywiste. Temat miłości i związków przez lata pozostawał w jego narracji niemal nieobecny. Nie dlatego, że nie istniał, lecz dlatego, że Raczek świadomie nie chciał go upraszczać, ani wystawiać na publiczny osąd. W świecie mediów, gdzie uczucia często redukowane są do sensacyjnych nagłówków, on wybierał milczenie. To milczenie bywało jednak interpretowane jako dystans, chłód lub ucieczka. Niesprawiedliwe, ale zrozumiałe w realiach kultury plotki. Nie brakowało napięć i konfliktów, które narastały w cieniu zawodowych sukcesów. Bliscy musieli mierzyć się z ciężarem rozpoznawalności Raczka, z etykietą rodziny znanego krytyka, która nie zawsze była wygodna. Z kolei on sam stawał przed dylematem, jak pogodzić potrzebę intymności z rolą publicznego komentatora rzeczywistości. Te sprzeczności nie zawsze dawały się łatwo rozwiązać, a niektóre rysy, jak sam później przyznawał, okazały się niemożliwe do całkowitego zatarcia. Kwestia dzieci i rodzicielstwa również pojawiała się w domysłach opinii publicznej, lecz Raczek konsekwentnie odmawiał komentowania tych tematów. Dla niego rodzina nie była elementem autopromocji ani budowania wizerunku. Wolał, by oceniano go przez pryzmat myśli, argumentów i pracy, a nie prywatnych wyborów. Ta postawa, choć godna szacunku, często prowadziła do niezrozumienia i jeszcze większej fali spekulacji. Z perspektywy lat widać wyraźnie, że życie uczuciowe Tomasza Raczka nie było wolne od poświęceń.
Każda decyzja zawodowa miała swoje odbicie w sferze prywatnej, a niektóre kompromisy okazywały się bolesne. Były relacje, które nie przetrwały presji czasu i oczekiwań, były też emocje, o których nigdy nie opowiedział publicznie. Te niewidoczne historie współtworzyły jednak jego drogę, cichą, lecz znaczącą. W biografii Raczka nie jest opowieścią o skandalu czy spektakularnym dramacie, lecz o napięciu między potrzebą bliskości a konsekwencją wyboru życia w świetle reflektorów. To właśnie w tej ciszy kryją się pytania, które przez lata zadawali sobie widzowie i czytelnicy, a odpowiedzi, choć częściowe, miały dopiero nadejść. Gdy Tomasz Raczek zbliżał się do sześćdziesiątego dziewiątego roku życia, pytanie, które od lat krążyło w przestrzeni publicznej, niczym niedomknięty nawias, stało się zbyt głośne, by dalej je ignorować. Widzowie, czytelnicy i komentatorzy od dawna zastanawiali się, kim naprawdę jest Raczek poza rolą krytyka, poza telewizyjnym studiem, poza precyzyjnie budowanym językiem ocen. I właśnie wtedy padły słowa, które wielu uznało za spóźnione, a inni za odważne. To, co Raczek w końcu powiedział, nie było sensacyjnym wyznaniem ani próbą taniego szoku. Było raczej spokojnym, dojrzałym potwierdzeniem tego, co od lat funkcjonowało w sferze domysłów. Jednocześnie stało się momentem symbolicznego rozliczenia z mediami, z publicznością, ale też z samym sobą. Dla części odbiorców była to chwila ulgi, wreszcie jasność, wreszcie nazwane to, co przez lata pozostawało w półcieniu. Dla innych rozczarowanie, bo oczekiwali czegoś bardziej dramatycznego, bardziej meda- medialnego. Ten moment nie wydarzył się jednak w próżni. Kariera Tomasza Raczka już wcześniej zaczęła wchodzić w fazę napięć i pęknięć. Zmieniający się krajobraz medialny, rosnąca dominacja szybkich opinii i internetowych uproszczeń sprawiły, że jego styl, oparty na refleksji i niuansie, zaczął być postrzegany jako zbyt wymagający. Pojawiły się zarzuty o elitaryzm, oderwanie od poła zwykłego widza, a nawet o brak empatii wobec nowych gustów publiczności. Nie brakowało też kontrowersji zawodowych. Każda krytyczna wypowiedź Raczka była natychmiast wycinana z kontekstu, komentowana w mediach społecznościowych i obracana przeciwko niemu. Dawniej dyskusja o filmie trwała dniami. Teraz jedna fraza potrafiła wywołać burzę w kilka minut. W tej rzeczywistości Raczek coraz częściej stawał się celem ataków, a nie uczestnikiem rozmowy. Część widzów odwróciła się od niego, uznając go za relikt minionej epoki. Właśnie na tle tych napięć jego słowa zyskały szczególną wagę.
To nie była ucieczka, ani próba rehabilitacji w oczach tłumów. Raczek nie przepraszał za bycie sobą, ale też nie udawał, że wszystko potoczyło się bezbłędnie. Przyznał, że milczenie bywało wygodne, a odkładanie prawdy bezpieczne. Jednocześnie jasno zaznaczył, że jego droga zawodowa nigdy nie była kłamstwem, lecz konsekwencją wyborów dokonanych w konkretnych warunkach i czasach. Reakcje były skrajne. Jedni mówili o akcie odwagi i uczciwości, inni o spóźnionym geście, który niczego już nie zmieni. Pojawiły się głosy, że to właśnie ta decyzja przypieczętowała jego marginalizację w mediach głównego nurtu. Ale byli też tacy, którzy zobaczyli w nim człowieka zmęczonego rolą, a jednocześnie wiernego własnym zasadom, nawet jeśli oznaczało to zapłacenie wysokiej ceny. W historii Tomasza Raczka to opowieść o zderzeniu prawdy z oczekiwaniami. O chwili, w której pytanie, nad czym wszyscy się zastanawialiśmy, przestało być szeptem, a stało się wypowiedzianym faktem. I choć dla wielu był to koniec pewnej iluzji, dla samego Raczka mógł to być początek najtrudniejszego, ale i najbardziej uczciwego etapu drogi. Na końcu tej drogi Tomasz Raczek pozostaje postacią niejednoznaczną i właśnie w tej niejednoznaczności kryje się jego prawdziwe znaczenie. Nie był krytykiem, którego można łatwo zaszufladkować, ani człowiekiem, którego życiowe wybory da się streścić jednym zdaniem. Jego biografia to opowieść o konsekwencji, ale też o kosztach tej konsekwencji, o odwadze myślenia samodzielnego i o cenie, jaką płaci się za wierność własnym zasadom. Z perspektywy lat widać wyraźnie, że Raczek nigdy nie dążył do bycia lubianym za wszelką cenę. W świecie, w którym popularność często wygrywa z treścią, on uparcie stawiał na sens, kontekst i odpowiedzialność za słowo. To podejście przyniosło mu autorytet, ale też samotność. Wielu widzów i czytelników odeszło, nie chcąc już słuchać głosu, który wymagał skupienia i wysiłku. Inni zostali, właśnie dlatego, że ten głos był inny. Jego błędy nie polegały na zdradzie ideałów, lecz na wierze, że milczenie ochroni prywatność i spokój. Czas pokazał, że cisza bywa interpretowana jako dystans, a nawet wyniosłość. Raczek zapłacił za to utratą części sympatii publicznej i miejsca w głównym nurcie mediów, ale zapłacił też czymś mniej widocznym, wewnętrznym ciężarem niespełnionych rozmów i odkładanych wyznań. To była cena, której nie widać w statystykach oglądalności. Jednocześnie trudno odmówić mu uczciwości w końcowym rozrachunku. Gdy w końcu zdecydował się nazwać to, co przez lata pozostawało w domyśle, nie zrobił tego, by odzyskać popularność. Zrobił to, by domknąć własną historię. To gest rzadki w świecie medialnym, świecie, który częściej nagradza krzyk niż spokój i prowokację niż refleksję.
Raczek wybrał inną drogę: przyznanie się do własnych decyzji i zaakceptowanie ich konsekwencji. Jego dziedzictwo nie polega na jednym programie telewizyjnym, jednej książce czy jednym kontrowersyjnym zdaniu. Polega na zmianie sposobu, w jaki w Polsce mówiło się o kinie i kulturze. Nauczył widzów, że film to nie tylko rozrywka, lecz także rozmowa o świecie, wartościach i emocjach. Nawet jeśli dziś jego głos brzmi ciszej, echo tej nauki wciąż jest słyszalne. Ostatecznie Tomasz Raczek pozostaje symbolem wyboru między łatwą akceptacją a trudną prawdą, między popularnością a integralnością. Można go krytykować, można się z nim nie zgadzać, ale trudno odmówić mu jednego – odwagi bycia sobą do końca. I być może właśnie to jest jego największą wartością, niezależnie od błędów i ceny, jaką przyszło mu za nią zapłacić.